Edyta, już niebawem fantastyczny program Tańcząca ze światem.
Znaczy początkowo tytuł miał być Pszczoły i ludzie, później ludzie i pszczoły, ponieważ ludzie, którzy
Jaki on będzie?
No, miło, że zakładamy, że będzie fantastyczny, bo on będzie bardzo bogaty.
opiekują się pszczołami, są mega interesujący. To są jakby totalne postaci z każdego.
Wiesz, mam nadzieję, że i Tobie się spodoba, i wszystkim naszym widzkom, o których myśleliśmy podczas realizowania zdjęć, bo to będzie podróż w głąb Orientu, gdzie będziemy mówić o kulturze, o sztuce, o obyczajach, o religii, o muzyce, o tańcu.
To są takie długie historie na duże filmy dokumentalne, fabularne, oni opowiadają sytuacje rodzinne, relacje trudne rodzinne, pracoholicy, romantycy, filozofowie. Czy pszczelarstwo przeciwko się przekłada to? Czy jest to dobre?
I w tych wszystkich aspektach jest tyle kolorów i tyle ciekawostek do opowiedzenia.
Pszczoły idealnie wpływają. One są trochę mądrzejsze, bo one się dzisiaj, więc są dużo bardziej kumate niż my.
My, będąc na miejscu, chłonęliśmy to wszystko, a później staraliśmy się jak najbardziej autentycznie oddać to, żeby też nasza widzka wszystkimi zmysłami mogła chłonąć to miejsce, tak jak my, i żeby czerpała z tego jak najwięcej radości.
No to wszystko działa w takim dobrej, dobrej instytucji. To ja jeszcze zdradzę Państwu ciekawostkę, jeśli chodzi o nasz kraj, jest absolutnym potentatem produkcji urządzeń do pszczelarstwa.
W jakich miejscach miałaś okazję nagrywać program?
Nie wiem, czy wiedziałeś, ale jesteśmy absolutnym gigantem. Nie ma kraju na świecie, który byłby w tym mocniejszy.
Pierwsza seria była realizowana w Tunezji, więc tam byliśmy i na pustyni, i była przejażdżka wielbłądem, i była plaża,
A to wiedzie wieża telewizyjną, a i terapię, którą tam zafunduję. Ale jest jeszcze jedna rzecz, pamiętajcie, żebyście pamiętali, że pszczoły to nie tylko ule. To jest mnóstwo pszczół singielek, które mają totalnie wywalone na ule, fruwają po całych polach same.
czyli morze, i w sam środek wiesz, tego miasta tętniącego z tymi wszystkimi targami tam, które nazywają się Sus.
I to jest szansa dla tych trutni, wyrzucą tego ula.
I byliśmy w meczecie, więc to było bardzo dużo różnych aspektów pokazane tego miejsca.
No, nie, nie, słuchajcie, to jest bardzo fajna historia, to jest bardzo oldschoolowo robiony dokument w pierdolnym stylu, mało setek, tylko obserwacyjny.
I mam wrażenie, że to wszystko <laughs> teraz problemem jest tylko, jak to ma się zmieścić do tego jednego programu, bo jest to bardzo, bardzo dużo aspektów, bardzo dużo ciekawostek, które na miejscu spotkaliśmy i nas zafascynowała ta podróż bardzo.
No, zapraszam bardzo chętnie. Sukcesu. Sukcesu, bo to piękny temat. Brawo dla Grzegorza Jankowskiego. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, dokumenty, tak samo jak filmy, seriale i programy dostępne są od ręki, na żądanie w serwisie TVP VOD.
Cieszę się bardzo, że tam wystartowaliśmy, bo to jest, myślę, taka podróż, w której być może niektóre panie nie miały okazji uczestniczyć na żywo, więc dzięki naszemu programowi możemy w taką podróż naszych widzów zabrać.
A my od ręki na Państwa żądanie mamy kolejny punkt prezentacji. Kultura.
Co prawda nie widziałam jeszcze programu, bo
Telewizja Polska to operat
Tak, martwo.
jeszcze go nie ma,
Tak, martwo.
do polskiej kultury.
ale tak z tego, co opowiadasz, zakładam, że był on też bardzo czasochłonny.
Razem tworzymy obrazy pełne emocji.
Tak.
Musiałaś często wyjeżdżać z domu, podróżować.
Ten wiosny znowu otwieramy scenę największego teatru w Polsce.
I co na to twój ukochany, jak tak cię nie było?
To tu odgrywane Poznać współczesność w towarzystwie największych gwiazd polskiego teatru.
I tak się po tych różnych zakątkach świata razem z ekipą udawałaś oczywiście do pracy, ale też poznawałaś nową kulturę, nowych ludzi.
Mecenas
Tak, tak. Wiesz, my bardzo się wspieramy w projektach i ten projekt przyszedł do mnie, Tańcząca ze światem, w takim momencie, czuję, idealnym, kiedy rzeczywiście we mnie te pasje rozkwitają i wzajemnie się uzupełniają, więc tam oprócz tego, że jest mój kochany taniec, mogę go łączyć z podróżami, ale też dzisiaj jako prowadząca program też uczę się bardzo dużo, więc to jest pod wieloma względami dla mnie bardzo ważny czas, kiedy naprawdę czuję, że się rozwijam i rozkwitam.
Orlen zaprasza na cotygodniowe spotkania ze sztuką. Liczba miejsc na widowni nieograniczona. Zapraszam na informacje kulturalne. Informacje kulturalne to program newsowy poświęcony aktualnościom ze świata sztuki i kultury. Relacje ze światowych festiwali, festiwal i premier teatralnych, a także z wydarzeń z regionu tuż obok Was.
I mój partner naprawdę mi w tym bardzo kibicuje i to jest cudowne.
Zapraszam na informacje kulturalne. Telewizji informacje kulturalne obecne będą na wszystkich naszych antenach.
Pierwszą serię realizowaliśmy przy jednorazowym wyjeździe, więc to były 2 tygodnie takiej bardzo intensywnej pracy.
Dołącz do kultury, bo kultura to my.
Kolejne wyjazdy będą w takich samych seriach realizowane, tylko trochę chyba bardziej odległe będą kierunki. Proszę trzymać kciuki, bo to, nad czym teraz pracujemy, mam nadzieję, że się uda.
Nie inaczej, kultura to my i będzie dużo tych informacji przy Państwu. Żyjemy szybciej, intensywniej, a cały świat musi jeździć smartfony zaskakujące to, a będzie jeszcze lepiej.
To będzie bardzo daleka podróż i równie egzotyczna i fascynująca pod względem i religijnym, właśnie duchowym, ale też takim egzotycznym.
Ale każdy dzień to też nowe pytania, na które Bo najciekawiej zawsze realizuje się programy w miejscach, które są odmienne od naszego, prawda? Wtedy jak najwięcej ciekawostek dla naszych widzek możemy przygotować i to rzeczywiście fascynuje. Ja, która byłam na miejscu, kiedy zobaczyłam pierwszy odcinek programu, to nie mogłam oderwać wzroku od tych pięknych zdjęć i miejsc fascynujących kolorów. Jeszcze mieliśmy piękną pogodę, więc to słońce tak to podbijało. I no, oprócz pięknych obrazków jeszcze dużo ważnej treści w tym wszystkim jest, która, mam nadzieję, będzie ciekawić i fascynować nasze widzki.
Będziemy bardzo mocno trzymać kciuki nie tylko za ten projekt, ale także za inne. A czy ty na przykład podejmując właśnie tak poważne decyzje zawodowe, czyli na przykład tak jak tutaj ten program i wyjazdy, konsultujesz to ze swoim partnerem, czy raczej masz dowolność i to jest twoja decyzja?
To jest moja decyzja, ale bardzo lubię z nim rozmawiać na wszystkie tematy, bo mamy relację taką partnerską, gdzie się wspieramy i też bardzo mnie ciekawi jego perspektywa. Czasami dobrze jest spojrzeć też z dystansu. Ja dzisiaj mam taki też czas, że nie chcę pracować za dużo, żeby rzeczywiście te projekty, na które się decyduję, były takie pełnowartościowe, a przy okazji nie chcę być tylko w pracy ciągle. Bo chcę mieć taką równowagę też między prywatnym życiem, jakimś czasem odpoczynku, regeneracji, czasu właśnie z bliskimi, wyjazdu do babci, z przyjaciółmi, nie wiem, na przeczytanie książki, na wyjście z psiakami do lasu czy na randkę. Więc to jest dla mnie ważne, żeby rzeczywiście ten balans zachować. Także tak, rozmawiam o wszystkim z Piotrem i podejmujemy czasem wspólnie te decyzje. Ostatecznie jest ona moja, ale dobrze z przyjacielem, który ma fajne, otwarte serce, ale przy czym też swoją perspektywę patrzenia. Fajnie jest o tym porozmawiać po prostu.